Hejka, tu Thrashing Mad. Witam i zapraszam na mini kampanię rozegraną w grze Medieval 2 Total War z modem Call of Warhammer. Staniemy w nim na czele wyznawców boga chaosu Khorna, tak aby w jego imieniu przelać krew niezliczonych przeciwników i dostarczyć czaszki na jego tron. Będzie to wyglądało podobnie do raportu bitewnego. Dla tych z was, którzy go nie oglądali, podaję link w opisie. Będzie to więc seria pojedynczych bitew, jednak tym razem bitwy te będą połączone fabularnie. I to właśnie wy, a więc widzowie, będziecie decydować o kolejnych ruchach naszej rosnącej armii i wyborze przeciwników. Zaczniemy z bardzo małą armią, złożoną z wyznających Khorna barbarzyńców z północy. Jednak z czasem i z kolejnymi zwycięstwami nasza armia będzie rosła w liczebności i w sile. Zaś nasz Bóg Chaosu wesprze nas magicznym uzbrojeniem, kilku wybranych obdarzy mutacjami i być może przyśle nam na pomoc swe demony. Seria będzie miała 6 odcinków i z odcinka na odcinek wielkość bitew będzie rosła. Tak więc na początek będzie to bardzo mała potyczka przy 2,5 tysiąca punktów po obydwu stronach. W ostatniej bitwie będzie to 12 tysięcy punktów. No ale tak, aby było to jakieś wyzwanie, sztuczna inteligencja będzie miała przewagę 10% punktów więcej. Ponadto po każdej wygranej bitwie przewaga ta będzie rosła o kolejne 5%. Jeżeli przegram bitwę, przewaga ta zmaleje o 5%. Tak więc bitwy będą nie tylko większe, ale także coraz trudniejsze.
Kampania będzie interaktywna, tak więc jeżeli tylko będziecie mieli na to ochotę, napiszcie w komentarzach nazwę kolejnego celu dla naszej armii. W tej chwili znajdujemy się na odizolowanych pustkowiach chaosu na dalekiej północy. No i aby przedostać się do bardziej cywilizowanych części świata, tak aby móc przelać krew dla naszego Boga, musimy najpierw pokonać wyznawców innych, rywalizujących z Khornem bogów chaosu. A więc tutaj mamy trzech pierwszych przeciwników do wyboru. Mamy więc Tzeentcha, a więc boga zmian i magii. Mamy także Slaanesha, boga hedonizmu i zakazanych przyjemności. Mamy także w końcu Nurgla, a więc boga choroby i zgnilizny. Poza samym wyborem przeciwnika, ważny jest tutaj też kierunek, który będzie miał wpływ na nasze kolejne ruchy i wybór kolejnych przeciwników. Tak więc pokonując Tzeentcha, zbliżymy się do Norski i Kislewu. Jeśli pokonamy Nurgla, zbliżymy się do krasnoludów i nocnych goblinów. Jeśli zaś pokonamy Slaanesha, to prawdopodobnie wejdziemy w konflikt z krasnoludami chaosu i licznymi zielonoskórymi. Okej, tak więc jeśli macie tylko na to ochotę, wpiszcie w komentarzach imię wybranego przez was boga, którego zaatakujemy w kolejnym odcinku. Na wynik głosowania czekam do 28 marca i wtedy rozpocznę pracę nad pierwszym odcinkiem, który powinien pojawić się w ciągu kilku dni od zakończenia głosowania. Okej, tak więc dzięki za oglądanie, gorąco zachęcam do udziału w kampanii i zapraszam na kolejne odcinki.